Cześć. Nazywam się Karolina Wojtko, jestem aktorką i wokalistką. W poprzednim filmiku pokazałam Wam kilka ćwiczeń z jogi twarzy, które w prosty sposób możemy włączyć do codzienności, do codziennych czynności kosmetycznych, które wykonujemy tak naprawdę 2 razy dziennie podczas kremowania twarzy. Jeżeli chcecie, to wróćcie proszę do poprzedniego filmiku, aby zobaczyć te naprawdę proste, ale skuteczne w działaniu czynności, które również pobudzają naszą cerę twarzy, pobudzają nasze ukrwienie oraz zmniejszają zmarszczki mimiczne. Dzisiaj jednak chcę Wam pokazać kilka ćwiczeń dykcyjnych, ponieważ właśnie w naszym szkoleniu chodzi o to, aby poćwiczyć nasze mięśnie twarzy, tak aby nasza również dykcja była coraz lepsza. To są proste ćwiczenia dykcyjne, które również możemy je wykonywać z rana, nawet jeżeli czekamy, aż zagotuje się woda. Nie musimy ich robić po kolei, wystarczy, że zapamiętamy ich kilka, a zobaczymy od razu różnicę, jak nasze mięśnie zaczynają pracować. Pierwsze ważne ćwiczenie to nazywa się mła, ponieważ robimy właśnie w taki sposób, zaczynając od dzióbka to ćwiczenie, do rozszerzania całej twarzy. Więc jeżeli dodamy sobie głos tutaj i słowo mła, to będzie zrobione to ćwiczenie w punkt. Mła, mła, mła. Powtarzamy je kilka razy, albo nawet kilkanaście, w zależności na jakim etapie tych ćwiczeń jesteśmy. Jeżeli są to Wasze pierwsze ćwiczenia, to spróbujcie około 15 razy. Następnie przechodzimy do dzióbka i prawo-lewo. Trzymając cały czas dzióbek, staramy się jak najbardziej dzióbkiem powędrować w prawo, a później w lewo.
Również tę czynność wykonujemy kilka do kilkunastu razy. Jeżeli już czujemy, że nasze usta są zmęczone, to jest bardzo dobry objaw, ponieważ oznacza to, że nasze mięśnie zaczęły w końcu pracować. Kolejne ćwiczenie to dzióbek i góra-dół. Również to ćwiczenie powtarzamy kilka, kilkanaście razy. Po tym ćwiczeniu jak najbardziej możemy zrobić kilka razy tak zwane nieme muła. To w tym momencie odpręża nasze mięśnie od tych ćwiczeń z dzióbkiem. I czas na ćwiczenia z językiem. Wyciągamy język na wprost i również kierujemy go na prawo i na lewo. Bardzo ważne jest, aby w tym czasie nie ruszała nam się broda, a więc możemy pomóc sobie, przytrzymując brodę palcem i patrząc w lusterko, czy dobrze robimy to ćwiczenie. To ćwiczenie również wykonujemy od kilku do kilkunastu razy. Podobnie również z językiem, ale nie tym razem prawo-lewo, a góra-dół. Jest ono trochę trudniejsze, bardziej wymagające, ale daje bardzo dobre rezultaty. Jak widzicie, nie ruszam w tym czasie w ogóle ustami ani brodą. Bardzo ważne, aby przy tych ćwiczeniach używać tylko języka. I jeszcze jedno ćwiczenie z językiem, czyli właśnie wysuwamy język i robimy nim okrąg po ustach w prawo, a następnie w lewą stronę. Również robimy kilka razy okręgów w prawo albo kilkanaście i również tyle samo okręgów co w prawo, w lewą stronę.
Na końcu możemy jeszcze zrobić ćwiczenie, tak zwane przygryzanie warg. Zaczynając zwykle od górnej wargi, od na przykład lewej strony, przemieszczając się do prawej i później do dolnej wargi, tak aby również zrobić całe kółko. Chodzi o to, aby warga była przygryzana. Można to zrobić w sposób taki, że otwieramy buzię i tak właśnie wykonujemy to ćwiczenie kilka razy, najpierw w prawo, później w lewo. A następnie, to jest to, co pokazałam na początku tego ćwiczenia, przy zamkniętych ustach również przygryzamy wargę. W tym momencie bardziej ją zasysamy do środka i przygryzamy. Trochę inne ćwiczenie, ale jedno i drugie powoduje, że od razu usta zaczynają pracować. Jak widzicie, od razu są również bardziej czerwone usta. To jest propozycja dla dziewczyn, które chcą mieć bardziej jędrne usta. Naprawdę działa. I w lewo. Ja już to robię w szybszym tempie. Wy oczywiście zróbcie to w wolniejszym tempie, na tyle, na ile pozwalają Wam mięśnie. Jak na razie to był pierwszy komplet ćwiczeń, tak zwanych podstawowych, aby dobrze przejść do ćwiczeń dalszych z dykcji. Zawsze możecie się cofnąć do poprzednich filmików, jeżeli czegoś nie wiecie, albo również możecie do mnie napisać. Zapraszam serdecznie na warsztaty, które prowadzę z jogi twarzy, dykcji, emisji głosu oraz zachowaniem się naturalnie przed kamerą. Do zobaczenia i mam nadzieję, że moje ćwiczenia będą Wam potrzebne.